Na bis e, chciałbym wam tę wersję reżyserską programu Flashback przedstawić, bo widzicie, że to długi program, nie wszystko się zmieściło, a tych skojarzeń z latami dziewięćdziesiątymi jest tyle, że można by w nieskończoność wymieniać. No, głównie przez technologię, która była dużo uboższa i uczyła nas cierpliwości. Wiecie, co najbardziej nas uczyło cierpliwości w latach dziewięćdziesiątych? Dyskietki do Amigi. Ile było dyskietek do Amigi? Jedna gra, dwanaście dyskietek. O, ciekawe, co jest na dwunastej dyskietce. To ci uczyło cierpliwości, bo jak chciałeś kumplowi w Mortal Kombat kręgosłup z pleców wyrwać, musiałeś poczekać, aż ci siódma dyskietka załaduje. Pierwsze słowo, jakiego się po angielsku nauczyłem, to loading. I w, ty w tych grach oczywiście były różne zasady, że tam grałeś Mortal Kombat, to joystickiem dwa do góry, trzy w lewo i fire, to jest kop lewą nogą, ale i tak każdy w te gry grał tak. Zajebisty cios, jak to zrobiłeś? Nie mam pojęcia! Najbardziej pojebana gra, jaką miałem, to Olimpiada. Każda dyscyplina sportu polegała na tym. Dlatego nie lubię sportu, bo trzy joysticki urwałem na olimpiadzie. Głupie gry. Później się rozwinęły gry, weszły takie społeczne, Simsy na przykład. A wiadomo, że w Simsy to tak każdy grał tylko po to, żeby wsadzić Simsa do basenu, wyjąć drabinkę i patrzeć, jak zdycha. Zwyrolskie takie gry to były. Taka dyskietka miała, taka duża, miała jeden przecinek czterdzieści cztery megabajta. jeden przecinek czterdzieści cztery megabajta i się gry mieściły. Przecież dzisiaj to jest kropka w Wordzie. I kiedy się tak dane powiększyły? Dzisiaj mam pierdyliard teragigów i ciągle nie mam miejsca na nic. Ciągle mój dysk mówi: Grzechu, nie ma miejsca na, nie ma miejsca na dane, koniec, nie ma miejsca, kup nowy dysk albo nie ma miejsca, Grzechu. Gmail nie wytrzymuje presji, ciągle Grzegorz, kup nowe miejsce, bo no nie ma miejsca na twoje dane. Koniec, oficjalnie koniec z nami, Grzegorz, albo usuń maile. Usuń maile, a tam jest siedemdziesiąt tysięcy zakładek. Kiedyś to przeklikałem, to jeszcze znalazłem maile Jaruzelskiego w sprawie wybuchu stanu wojennego. Tam jest tyle maili, że to jest niemożliwe. Bo produkujemy danych na potęgę. Ja mam telefon, weźmiesz galeria, robię tak, się boję, że do jądra ziemi zlecę. Patrzę na to, że czuję, jakbym z wieżowca spadał. Kiedyś jechałeś na wakacje, jechałeś na miesiąc wakacji i miałeś tylko trzydzieści sześć zdjęć do zrobienia. I nie było głupich zdjęć, tylko był zamek, rodzina na tle zamku i tak dalej. Nie było jakichś pojebanych zdjęć. Wyobrażacie sobie w latach dziewięćdziesiątych z żoną na wakacjach taką sytuację? Co ty... Co ty robisz? Co ty robisz, Bożena? Zdjęcia obiadu.
Potem szedłeś do fotografa, żeby wywołał zdjęcia i nie było, była tajemnica, nie wiadomo było, ile zdjęć dostaniesz z powrotem. Jedno, pięć czy całą kliszę chuj strzelił. Więc fotograf, jak szedłeś odebrać, to był jak taki chirurg na oddziale ratunkowym. Wychodził z kopertą. Osiem złotych. I już wiedziałeś, że nie masz zdjęć, a zawsze oddawali prześwietloną kliszę. Takie wiecie, ojciec zmarł, ale ciało proszę sobie wziąć. Nie, nie było nas stać na cyfrowe aparaty, które weszły później, ale nie było nas stać na takie jakieś super y, drogie rzeczy. Tak samo jak nie było nas stać na oryginalne nośniki, tylko się na przykład kasety, wideo, się chodziło do wideoteki i tu trzeba było uważać, żeby oddać przewiniętą, że kara za nieprzewiniętą. I też y, z muzyką kasety, nie? Każdy miał jedną swoją ulubioną kasetę, gdzie miał nagrane swoje kawałki i wsadzałeś do, do, ten, do, jak to się nazywało? No, do jamnika takiego na przykład. Wsadzałeś, czekałeś wieczorem, szła lista przebojów, czekałeś z palcem na rec. A, a teraz z płyty Sax and Sex Krzysztof Piasecki i Robert Chojnacki, klik w utworze Budziką śmierć. Kurwa, bez zapowiedzi chciałem! Jakieś kasetę z zapowiedziami radiowców. Formy komunikacji były inne. Największą fazą było zrobić sobie z kumplem z podwórka taki telefon na sznurku, dwa kubki. To było bezpieczniejsze, bo nikt ci się w sznurek nie mógł wkraść, zawirusować kubka. Nikt ci nie mógł do kubka powiedzieć: Grzechu, kup dżinsy, kup dżinsy, Grzechu, kup dżinsy. Nie. I telefony były też, wiecie, pierwsze to były, wiecie, te takie... W połowie wybierania numeru mówisz, chuj, nie chce mi się gadać z nim. I potem oczywiście wyszły komórki, też nie od razu było kolorowo, bo było sekundowe naliczanie. Sekundowe naliczanie. Wstaw ziemniaki! Odzwoń, nie mogę gadać! I największy wyraz miłości, jaki mogłeś dać ukochanej, to puścić jej wieczorem strzałkę przed snem. Kocham, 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 kocham. I najgorzej, jak się zdarzyła taka sytuacja, kurwa odebrała, no. Już nie kochasz. Dzisiaj smartfony zabierają dzieciństwo, ale nie przez te aplikacje, tylko przez to, że jak gdzieś zadzwonią dzieci ze smartfona na smartfon, to wyświetla się twój numer, więc już żadne dziecko na świecie nie zrobi kawału telefonicznego. A przecież to była najlepsza faza, jak starych nie było w domu. Dawaj tu książkę telefoniczną, dawaj! Stanisław Bąk. Halo, pan Bąk? Tak, słucham. Bąk, Bąk, pierdzi Bąk, nie ma nożyka, nie rąk, po co trzymać Bąka w dupie, niech polata po chałupie. Ahaha!
Halo, ja w sprawie liści! Jakich liści? Ty chcesz nimi dupę czyści, ja! Masakra. Ale jak miałeś ten telefon na, na kablu, to przerąbane, zero intymności. Cały salon, starzy, wszyscy musieli słuchać, jak podrywasz dupę z klasy. Więc ja byłem przebiegły, kupowałem sobie kartę T P S A na impulsy. Szedłem do budki, to było super, bo mówiłeś tylko najważniejsze rzeczy, bo widziałeś, jak ci impulsy uciekają. Byłeś jak Bruce Willis w Armagedonie, który wsadza Bena Afflecka do kapsuły. Opiekuj się moją córką! Czy ja byłem pizdą, więc nic nie mówiłem. Dzwoniłem do laski, którą podrywam, tylko ja wiedziałem, że ją podrywam. Ona odbierała. Halo? Tylko potem pani na lekcji wychowawczej mówiła, żeby uważać, bo z bok dzwoni po ludziach.